Cześć, nazywam się Anita Michalska i lubię zadawać pytania. Od dwa tysiące dziesiątego roku pomagam zagubionym w życiu zawodowym, ale też czasem w życiu prywatnym. Zapraszam Cię do posłuchania mojego podcastu czterysta cztery pytania. Podczas rozmów z moimi gośćmi wspólnie sprawdzamy, jakie pytania warto sobie zadawać, aby odnaleźć swoje miejsce w świecie. Dzisiaj znowu moją rozmówczynią jest Ania, ale się trochę zamienimy dzisiaj rolami.
Nie zamieniłyśmy się miejscami, ale zamieniamy się rolami.
To prawda.
I to ja będę zadawać tobie pytania, żebyś w końcu poodpowiadała na jakieś pytania, które ludziom zadajesz. Trochę zemsta, trochę, <laughs> trochę jakby działanie wbrew zasadzie szewc bez butów chodzi.
Dokładnie.
Robimy to inaczej. Nie zamieniłyśmy miejsc faktycznie, ale postaram się zadać dobre pytania.
Myślę, że zadasz na pewno dobre pytania.
Dobra, to zaczynamy.
Już za długo ze sobą współpracujemy.
Zaczynamy, już nie ma czasu. Trzeba przejść do meritum. Trzeba, trzeba. <laughs> Yy, Anita, zadawałaś wszystkim pytania, kim jesteś. Ja chciałabym też zadać tobie takie pytanie, bo ono jest zawsze ciekawe.
Ostatnio jak mi y, zadał prowadzący na warsztatach, zresztą na których byłyśmy y, razem, jak Piotrek zadał pytanie, kim jesteś, to odpowiedziałam, że jestem sobą. I myślę, że to jest największa prawda na mój temat w tym momencie. Mogłabym się przedstawić ze strony bardziej oficjalnej, że jestem politologiem ze specjalizacją z dziennikarstwa, jestem coachem, trenerem, facylitatorem, jestem też wspólniczką w naszych dwóch firmach, ale przede wszystkim jestem sobą i uważam, że to jest chyba największe osiągnięcie w ostatnich latach w moim życiu.
A mogłabyś rozwinąć to? Bo wydaje mi się, że nie każdy zrozumie dobrze, co to znaczy.
Co to znaczy, że jestem sobą?
Dokładnie.
To znaczy, że y, czuję się dobrze ze sobą, wiem, czego chcę, wiem, czego potrzebuję, wiem, kogo chcę mieć wokół siebie, wiem, z kim chcę iść przez życie, y, ale też przede wszystkim wiem, co umiem, co potrafię i jak mogę stanąć w tym w świecie, w tym, co umiem i potrafię.
Mm.
Ale moim zdaniem bycie sobą, przynajmniej w takiej mojej definicji, to jest też słyszenie siebie. I ja mam wrażenie, że przez bardzo długi okres czasu w swoim życiu nie słyszałam siebie. Słyszałam siebie zawodowo, myślę na jakimś poziomie, ale mało siebie słyszałam prywatnie, a nawet jak wydawało mi się, że siebie słyszałam zawodowo, to potem się okazało, że nie do końca. I mam taką hipotezę filozoficzno-egzystencjalną, że każdy z nas tego szuka i że każdy z nas tak naprawdę chce być sobą, ale nie każdy Ma może odwagę, może czasem warunki, bo też uważam, że muszą być do tego odpowiednie warunki, żeby stać się sobą. I na samym końcu chyba wszyscy do tego dążymy.
Pięknie powiedziane, to prawda, aż mi się ciśnie na usta, na usta pytanie, to jakie pytania sobie zadawałaś, żeby dojść do tego miejsca?
I tych pytań było bardzo dużo i mm, też to, że ja mówię teraz, że jestem sobą, to nie znaczy, że jakoś bardzo nie byłam sobą, nie wiem, pięć czy dziesięć lat temu, ale nie byłam tak bardzo sobą, jak jestem teraz. Też w kontekście, nie wiem, wyrażania jakoś swojego zdania chociażby w świecie. I tych pytań było bardzo dużo. Natomiast pytaniem, które można powiedzieć, że było takim pierwszym pytaniem bardzo transformującym, to było pytanie, w czym się oszukujesz? I to jest pytanie, które bardzo lubię zadawać moim klientom. Zresztą, jeżeli nasi słuchacze mieli okazję posłuchać drugiego i trzeciego odcinka naszego podcastu, to tam też i Michał, i Asia wspominali o tym pytaniu.
Tak.
I ja to pytanie, w czym się oszukuję, usłyszałam czternaście lat temu podczas mojego pierwszego procesu coachingowego. I to było pytanie, które faktycznie wpłynęło też na to, że ja stanęłam w roli coacha, chociaż wtedy to było niepopularne i też ja w ogóle nie miałam świadomości tego, że coaching stanie się tak modny, bo chyba można mówić o jakimś rodzaju też mody. I to pytanie spowodowało, że pomimo bardzo dużej nieracjonalności w decyzjach podjęłam, okazało się później, bardzo dobre decyzje zawodowe. Kolejne pytanie, które z kolei wpłynęło na mnie bardziej w życiu prywatnym, ale odbiło się też na życiu zawodowym, to było pytanie, które sobie zadawałam przez dwa lata. I to było pytanie, które z kolei zadała mi moja wtedy przyjaciółka. To pytanie brzmiało, co bym zrobiła, gdybym się nie bała.
Och tak, kocham to pytanie. <laughs>
Ja też, chociaż wtedy go nie kochałam. <laughs>
Czyli to jest takie, wiesz, taka hate-love <laughs> relationship.
Tak, dokładnie, hate love, dokładnie. Wtedy tego pytania nie kochałam, ale dzięki temu, że odpowiedziałam sobie na to pytanie, zdecydowałam się na rozwód, wyprowadzkę z miasta, w którym myślałam, że umrę. W sensie umrę w takim sensie, że spędzę całe życie w nim.
Dobrze, że doprecyzowałaś. <laughs>
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. I też moim zdaniem właśnie dzięki temu pytaniu ja też zaczęłam siebie słyszeć. I zaczęłam słyszeć swoje potrzeby, zaczęłam też konfrontować się z bardzo różnymi trudnymi rzeczami. A takie ostatnie, najświeższe pytanie, które pojawiło się w zeszłym roku w marcu, zaraz przed tym, jak wylądowałam na detoksie technologicznym, no to było pytanie, czego mam w nadmiarze i mogę się tym podzielić ze światem.
Mhm.
I pierwsza odpowiedź to była taka, że mam bardzo dużo pytań i mogę się nimi podzielić, ale druga odpowiedź to była, że mam bardzo dużo czasu i spokoju.
I ja sobie naprawdę dopiero w zeszłym roku uświadomiłam, że mam ten przywilej, z którego sobie nie zdawałam sprawy wcześniej. Mam dużo czasu i spokoju. I zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszyscy ludzie mają taką opcję, taką możliwość, a uważam, że jeżeli ktoś to ma, to można się tym dzielić, można sprzedawać jakieś swoje własne paterny na to, jak to zrobić, żeby tego czasu i spokoju po prostu więcej w życiu mieć.
Ale to powiedz, jak to robisz właściwie, że ty się tym dzielisz, uczysz, jak to robisz?
Czasem i spokojem?
Tak?
Moim zdaniem przede wszystkim jak chcesz zmiany w świecie, to bądź tą zmianą w świecie. I moim zdaniem to, w jaki sposób ja funkcjonuję, w jaki sposób żyję, to, to też przekazuję ludziom na szkoleniach, na sesjach, w trakcie różnych konsultacji. No po prostu są jakieś sprawdzone metody, są jakieś sprawdzone rozwiązania, które działają. One się często wydają bardzo banalne, może nawet wręcz trywialne, ale zaczęłam je stosować wiele, wiele lat temu i przyniosły mega pozytywne korzyści w moim życiu, więc też uważam, że warto brać od ludzi to, co chcielibyśmy mieć, a oni już mają.
Mm.
I to jest, to jest jakby postawa, ale druga rzecz, która mi pomaga w dzieleniu się tym, no to właśnie takie stanięcie w prawdzie a propos dzielenia się chociażby pytaniami, bo ja uważam, że jeżeli sobie zadajemy odpowiednie pytania w życiu, to też możemy mieć więcej tego czasu i spokoju, ale jak ktoś nie potrzebuje więcej czasu i spokoju, tylko potrzebuje więcej pieniędzy, relacji, miłości, może po prostu, nie wiem, poczucia bezpieczeństwa, to uważam, że można to też znaleźć, ale właśnie zadając sobie odpowiednie pytania.
Mm.
I dla mnie to jest też trochę jednak bycie pod prąd, znaczy iście pod prąd, dlatego że mm, żyjemy w świecie ściągania uwagi w jedną sekundę na filmikach na Instagramie,
Tak, z czym walczymy regularnie.
z czym walczymy regularnie, dokładnie. Mi się to bardzo nie podoba, bo ja chciałabym mieć trochę więcej niż jedną sekundę na to, żeby ściągnąć czyjąś uwagę. Ale rozumiem, że żyjemy w takim świecie i właśnie dlatego, że rozumiem, że żyjemy w takim świecie, to stwierdziłam, że ja nie chcę w tym być i chcę robić coś odwrotnie, bo ja zawsze robiłam coś odwrotnie. W liceum byłam zbuntowaną, grunge'ową dziewczyną chodzącą w glanach w plus trzydziestu stopniach i myślę, że na jakimś poziomie <laughs> mentalność tamtej szesnastolatki zbuntowanej została, dokładnie tak.
Zostało.
I ja jestem przekonana, że jeżeli my sobie będziemy zadawać dobre pytania, to wszyscy na tym skorzystamy, bo pytania mają taką niesamowitą moc, że jeżeli je zadasz komuś, albo jeżeli je usłyszysz od kogoś, to nawet jeżeli nie ma tej odpowiedzi głośno udzielonej, to ona i tak się pojawia w środku. I z nią można się przepychać, tak jak ja się przepychałam przez dwa lata z odpowiedzią, co bym zrobiła, gdybym się nie bała.
Mhm.
Ale tak naprawdę ta odpowiedź tam zawsze była. To była tylko kwestia stanięcia w odwadze, stanięcia w prawdzie.
Pościągania tych warstw naleciałości jakichś po prostu.
Dokładnie, dokładnie tak.
Mm.
Dokładnie tak.
Jak jesteśmy przy pytaniach, bo właściwie o tym jest ten podcast, <laughs> to chciałam cię zapytać, zapytać i dopytać jeszcze o to, jakie jest twoje ulubione pytanie na ten moment, bo też zdaję sobie sprawę, że te pytania są jakieś ulubione bądź mniej ulubione w różnych okresach życia.
W zasadzie tak. Mhm. Tak.
Pytałam cię o pytania właśnie w kontekście tego, jak ten twój kierunek zawodowy poszedł, ale ciekawa jestem, co teraz gra.
Mhm.
Jakie pytanie ci wybrzmiewa tam, ulubione?
Mm. Jak mnie o to zapytałaś, to przyszło mi jedno pytanie bardzo szybko, więc się nim podzielę, ale jeszcze się chwilę zastanowię nad tym, jakie są inne, bo są też inne.
Dobra.
Y, moje ulubione pytanie obecnie, zresztą ono się też pojawiło w tym podcaście, to jak to jest, kiedy uśmiecham się swoim sercem. I <laughs> no i tak, to jest tak, na przykład teraz, dokładnie tak.
<laughs> Teraz na przykład.
Teraz się też uśmiecham swoim sercem i mm, dla mnie to było bardzo odkrywcze, jak przeczytałam książkę Marcina Fabiańskiego i on opisał tam właśnie, opisał czy przedstawił taką medytację właśnie, y, gdzie można się uśmiechnąć swoim sercem. I dla mnie to było mega odkrywcze w ogóle, bo niby to jest oczywiste i jak się z tym skontaktowałam, to mówię tak, przecież już nieraz w życiu uśmiechałam się swoim sercem, ale medytowanie z taką intencją, że uśmiechasz się swoim sercem i w ogóle zastanawianie się i zatrzymywanie przy tym, uważam, że naprawdę no, zmienia niesamowicie jakość życia, relacji, wszystko chyba.
Ja się tak uśmiecham y, mocno, wręcz tu poruszam, bo przypomniało mi się, jak prowadziłyśmy razem właśnie y, sesje oddechowe, ale z elementami medytacji i właśnie tą medytację ty prowadziłaś chyba.
Tak.
Właśnie Marcina Fabiańskiego, więc pozdrawiamy tutaj.
Tak, tak. Pozdrawiam Marcina.
Um, I przypomniało mi się, jakie były reakcje na sali ludzi tak różnych, o tak różnym też stopniu zaawansowania i świadomości, jeżeli chodzi też o medytację czy wchodzenie gdzieś tam w głąb siebie. I nasze poruszenie i takie wręcz lot nad ziemią po, po, tej, po tym wydarzeniu, co może zrobić właśnie ten uśmiech sercem.
Tak.
I jak każdego może poruszyć.
Tak.
I aż czuję, że jakby mi weszła teraz inna wibracja teraz, bo przypomniało mi się, więc super, że powiedziałaś o tym pytaniu.
Energia zupełnie, dokładnie.
No, dziękuję, zapomniałam o nim.
No ja, widzisz, to jest z pytaniami to jest właśnie niesamowite, że one są, potem odchodzą, potem wracają, wracają z powrotem.
Mm.
Pytanie też, które bardzo lubię, a które jest schowane za etui mojego telefonu, a etui jest przezroczyste, więc często inni ludzie też patrzą na to pytanie. To jest pytanie, a co jeżeli w życiu może być łatwiej? Czy nawet to pytanie brzmi, a co jeżeli pozwolisz sobie, żeby w życiu było łatwiej?
Mhm.
I dla mnie jako dla perfekcjonistki i też osoby z tendencjami, która raczej miała y, ciągoty do tego, żeby utrudnia, utrudniać sobie życie niż ułatwiać, dla mnie to było bardzo wyzwalające, jak sobie uświadomiłam, że może być łatwiej i łatwiej to nie znaczy iść na łatwiznę.
Mm.
To jest moim zdaniem bardzo ważne rozróżnienie, a też to łatwiej jest dla mnie jakoś bezpośrednio związane z zasadami praw natury.
i z zasadami tego, jak płynie woda, bo wiemy, że woda płynie tam, gdzie może, a tam, gdzie nie może, kropla drąży skałę. I moim zdaniem właśnie dokładnie na takiej samej zasadzie działa wszechświat. Znaczy wszechświat się nie przepycha na siłę, ale wszechświat może czasem zatrzymać na siłę. <laughs> Co też może się okazać później z perspektywy czasu, że to w sumie było łatwiejsze i lepsze rozwiązanie niż się gdzieś pchać.
Może. Hmm.
Ja kiedyś też powiedziałam takie zdanie, um, że, a teraz nie wiem, czy nie spalę tego, że jeżeli nie musimy, że jeżeli się nie siłujemy i nie pchamy, to wtedy łatwiej idzie.
Dawaj.
Coś w tym stylu.
Podstawowa zasada fizyki, prawda?
Coś w tym stylu, dokładnie, dokładnie tak.
<laughs>
Ale pytanie też, które bardzo lubię i które tak naprawdę sobie zadaję co tydzień w środę o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć już od sześciu lat, kiedy dzwoni mi budzik w telefonie, to jest też pytanie o to, za co jestem wdzięczna. I ja się też nauczyłam zadawać sobie to pytanie nie z takiego miejsca też automatycznego i takiego mm, odhaczyć, tak, bo w książkach piszą, że trzeba być wdzięcznym, tylko ja naprawdę zastanawiam się raz na tydzień w środę, za co jestem wdzięczna.
Odhaczyć zadanie.
I jak czasem są gorsze dni i uważam, że nie mam za co być wdzięczna, to sobie wtedy przypominam, że mam wodę w kranie, że mam toaletę w domu, a to już świadczy o tym, że jestem w piętnastu procentach ludzi na świecie, którzy mają dostęp do toalety i to mnie jakoś zawsze po prostu zatrzymuje i porusza.
Hmm.
Jestem wdzięczna za to, że jestem zdrowa, że mam wspaniałych ludzi wokół siebie i pomimo tego, że nie ma bardzo wielu rzeczy, których bym chciała, to jakoś te powodują, że można naprawdę poczuć bardzo dużą wdzięczność. I teraz sobie pomyślałam z takiej perspektywy w ogóle bardzo praktycznej, że ja sobie często zadaję pytanie, czy to jest ważne.
Mm.
I to mówię też w kontekście dokonywania jakiejś decyzji czy selekcjonowania ważności zadań, ważności wydarzeń, bo no, ewidentnie mając dosyć dużą nadpobudliwość życiową i <laughs> robiąc siedemnaście tysięcy różnych projektów, można w którymś momencie się zgubić, co jest ważne. I mi to naprawdę pomaga.
Mm.
Pomaga mi to rezygnować z rzeczy, a nauczyłam się też rezygnować bez wyrzutów sumienia. Pomaga mi to też po prostu zastanawiać się, czy to w ogóle będzie mądre w dłuższej perspektywie, żeby teraz tą rzeczą się zająć. I oczywiście to powoduje, że czasem zawalam coś, to powoduje, że czasem się ktoś może obrazi, bo czegoś nie dosłałam na czas, ale na samym końcu no, jest pytanie, czy to będzie miało znaczenie za pięć czy dziesięć lat czy nie. I zazwyczaj się okazuje, że nie.
Pięknie. Zastanawiam się tylko, jak y, to robisz, że wiesz, co jest ważne. Czy masz taki moment na refleksję i jakoś sobie, jakby nie patrzeć, ustalasz te zasady, wartości, priorytety?
Mhm.
Czy, czy to jest na zasadzie ważne tu i teraz? W sensie, mogłabyś coś więcej powiedzieć?
Mhm. Tak. Y- ja wiele lat temu już sobie powiedziałam, że dla mnie najważniejszy jest czas i spokój w życiu. Y- I to się nie zmieniło przez te lata. To jest dla mnie bardzo ciekawe. Pomimo, że relacje, pieniądze, zdrowie są dla mnie, myślę, tak samo ważne, to jednak w pierwszej kolejności jest dla mnie czas i spokój, bo jakby z tego wynikają wszystkie inne rzeczy. Więc kiedy dokonuję wyborów, nie wiem, decydując się na jakiś projekt, czy decydując się na to, że właśnie w tym tygodniu będę musiała dwa albo trzy razy wyjechać na przykład z Warszawy, bo będą jakieś warsztaty do poprowadzenia, to jak w kolejnym tygodniu ma się zadziać znowu ta sama sytuacja, no to wtedy się zastanawiam, czy to mi na pewno da czas i spokój. Więc w takiej długiej perspektywie odnoszę się do wartości, bo ja zawsze uważam, że wartości to są takie kierunkowskazy, które nam wskazują drogę, kiedy nie wiemy, co zrobić. I oczywiście te wartości mogą się zmieniać, ale akurat dla mnie się nie zmieniają od lat. Natomiast w codzienności y, ja po prostu jestem bardzo rygorystyczna, jeżeli chodzi o trzymanie kalendarza.
Mhm.
I pomimo, że zdarza mi się pracować czasem od ósmej do ósmej, zdarza mi się pracować y, naprawdę dużo i intensywnie, to bardzo mocno pilnuję tego, żeby pomiędzy różnymi blokami zajęć, pomiędzy sesjami, pomiędzy różnymi zadaniami, żeby był czas na przerwę. I dla mnie ten czas na przerwę jest tym momentem, kiedy ja się mogę w ogóle zastanowić. I w ogóle uważam, że ja chyba należę do jednej z nielicznych grup ludzi, którzy bardzo dużo się zastanawiają. I ja nie mówię teraz o overthinkowaniu, to też, bo to jest moje drugie imię.
Dlatego się śmieję. <laughs>
Overthinkowanie, tak, dokładnie.
Ale faktycznie to robisz, tak.
E, tak, ale robię to, ja się naprawdę dużo zastanawiam i ja w ogóle mam wrażenie, że się zawsze dużo zastanawiałam.
Mhm.
To znaczy, odkąd pamiętam, odkąd byłam dzieciakiem, ja używałam w ogóle takiego sformułowania, że ja dokonuję autoanalizy.
Mm.
Nie mówiłam ci chyba, tak, nie mówiłam ci chyba o tym.
Jako dziecko. Nie mówiłaś tego.
I jak byłam już w podstawówce, jak zaczynałam pisać swoje dzienniki, pamiętniki, potem jak byłam też w liceum, jak już przygotowywałam się mentalnie, że już wyprowadzę się do ukochanego Krakowa i tam będę przecież studiować na jedynym wspaniałym Uniwersytecie Jagiellońskim, bo tak wtedy uważałam, że przecież tylko to da gwarancję wspaniałego życia, studiowanie tak na U J-cie.
Przyszłości. Jak inne czasy.
Dokładnie, bardzo inne czasy. Chociaż wtedy to była bardzo dobra decyzja, absolutnie. I, i Kraków uważam, że był dobrym etapem w moim życiu. Natomiast tak, ja dokonywałam bardzo dużo autoanalizy i wtedy jeszcze nie rozumiałam. Moim zdaniem tak naprawdę robiłam sobie trochę autocoaching, a nie autoanalizę, bo ja właśnie sobie tych pytań zadawałam bardzo dużo i mnie w ogóle zawsze interesowała na jakimś poziomie filozofia.
Mhm.
I to też jest coś, co odkryłam całkiem niedawno, bo Zanim poszłam na politologię, myślałam, że chcę studiować psychologię, ale stwierdziłam, że na nią nie pójdę, bo na pewno się nie dostanę, więc poszłam na politologię, bo chciałam zostać prezydentem. Prezydentem nie zostałam, a ostatnio się zorientowałam, że tak naprawdę to ja jestem z serca filozofką i właśnie pytania o sens życia, o to, po co my tu jesteśmy, po co robimy tak, jak robimy, po co budujemy relacje tak, jak budujemy, no to są pytania filozoficzne tak naprawdę.
Mm.
I moim zdaniem żyjemy w czasach, gdzie musimy wrócić do tej filozofii, musimy wrócić do pytania o sens życia. No i wspaniale, bo mamy czterysta cztery pytania, z których <laughs> można jakby sobie te filozoficzno-egzystencjalne pytania pozadawać.
Tak. Co, co więcej, mamy przecież nawet kategorię filozofia i to pierwszą, także jest.
Tak. I jest tam nawet chyba z siedemdziesiąt osiem pytań, z tego co pamiętam.
O, pamiętasz takie rzeczy, tak.
Tak, przy mojej patologicznej pamięci, tak, tak.
Mm. Chciałam w, nadal w kontekście pytań, ale dopytać ciebie w takim razie, jakie pytania może nie tyle sprawiały ci trudność, co jakich pytań nie lubiłaś, nie lubisz? Czy, czy masz takie pytania?
Mhm.
Bo wydaje mi się, że każdy ma.
Tak. Nie lubię pytania, w czym się oszukuję. I nie lubię też pytania, co bym zrobiła, gdybym się nie bała.
Mm.
Ale ja nie lubię tych pytań bardziej z miejsca tego, że one naprawdę są konfrontujące i są po prostu niewygodne. Natomiast y, ja uważam, że każde pytanie jest związane z jakimś kontekstem. I teraz ja nie lubię pytań, y, które mi y, jakby robią taką dziurę w mózgu w kontekście obwiniania się, y, grzebania w przeszłości, czyli to są takie pytania w stylu: dlaczego znowu to zrobiłam, dlaczego znowu mnie to spotyka, dlaczego oni znowu tak robią. Czyli to są wszystkie takie pytania, które teoretycznie szukają przyczyny i szukają źródła, ale de facto nie dają za dużo y, sensownych y, odpowiedzi.
Mm.
Natomiast wydaje mi się, że czasem warto sobie też zadawać takie pytania, jeżeli naprawdę chcemy zrozumieć, jaki pattern nas na przykład przywiódł do tego miejsca. Nie? I wtedy zadanie sobie pytania, dlaczego ja tak zrobiłam i zrozumienie, że na przykład właśnie, nie wiem, nauczyłam się reagować w takich i w takich sytuacjach w ten sposób, więc dlatego tak zrobiłam, bo po prostu mam takie połączenia neuronalne w swoim <laughs> mózgu i tak to działa, to wtedy ma to sens, ale pod warunkiem, że to nas kierunkuje w stronę refleksji.
Mhm.
Refleksji, którą możemy wdrożyć w życie. Ale jeżeli nas to zatrzymuje w poczuciu winy, w utrzymywaniu się w roli ofiary, to ja nie lubię tych pytań.
Mhm.
Chociaż prawda jest taka, że zadawałam sobie tych pytań bardzo dużo w życiu, bardzo długo w swoim życiu utrzymywałam się w roli ofiary. Zdarza mi się nadal w niej być, ale na szczęście już bardzo krótko. W sensie, że ja już wiem, że to jest jakby nieopłacalne, żeby tam zostać po prostu.
Mm. <laughs> Oj tak, ja, ja teraz y, myślę o tej roli ofiary i o tym, jak właśnie czas, często utykamy w tym miejscu i co nam to robi.
Tak.
I ostatecznie i tak nikt nas nie zbawi, my musimy sami.
Dokładnie.
Sami. Czyli oczywiście ma, możemy gdzieś tam mieć ludzi, którzy nam jakkolwiek pomogą, wesprą, ale ostatecznie musimy sami wyjść z tego miejsca.
Tak i to jest ważne, żeby rozróżniać rolę ofiary psychologicznej od roli ofiary jakiejś tragedii, która nas spotkała w życiu w tym momencie.
Jasne, jasne.
Bo jeżeli to jest tak, że naprawdę nas spotkała jakaś tragedia w życiu i nieważne jakiej kategorii to jest tragedia, bo traumą, trau, trau, traumy mogą wywołać naprawdę różne wydarzenia. Więc jeżeli to nie jest sytuacja związana z czymś, co jest naprawdę teraz w naszym życiu, tylko raczej ta rola ofiary jest związana z rozpamiętywaniem historii w naszym życiu, no to ta druga wersja po prostu nie służy. Wiem to bardzo dobrze, bo bardzo długo naprawdę utrzymywałam się w tej roli, ale przez to też, że bardzo długo się utrzymywałam w tej roli, przez to, że z niej wyszłam, to też mi jest łatwiej po prostu teraz pomagać klientom wychodzić po prostu z tego i nie zahaczać się na tą rolę, bo bardzo często jest tak, że jak już wyjdziemy z tej roli ofiary, to drażnią nas inne osoby, które są w roli ofiary, a tutaj myślę, że bardziej chodzi o to, żeby jakoś z miejsca miłości do drugiego człowieka też trochę do siebie do tego podejść.
Hmm. Ja tak zerkam, słuchaj, na telefon, bo chciałam już, wydaje mi się, że to jest ten moment, żebyśmy odpaliły aplikację czterysta cztery pytania.
Tak. Dokładnie. Dokładnie.
Wydaje mi się, że jako to, ten odcinek będzie dziesiąty, to już motyw jakby zadawania pytań poprzez aplikację jest znany, a więc losujemy teraz z aplikacji czterysta cztery pytania pytania, a więc pytanie do ciebie, z której kategorii chcesz wylosować?
Powinien być znany, tak. Tak. Ja chyba... A to ciekawe. Bo pomyślałam o tym, żeby z filozofii sobie wyciągnąć, ale potem pomyślałam o ego. Może poproszę żółty kolor w takim razie. Jestem ciekawa, co tam nam wyskoczy.
Gratuluję odwagi!
<laughs>
<laughs> Już nie mówiąc o tym, że sobie tam czasami możesz wylosować niezłe pytanie.
No właśnie, dlatego jestem bardzo ciekawa, co tam się tam zadzieje.
Da, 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 dam. Jeszcze musisz tra- trafić w kołowrotek.
O, więc ja wylosowałam pytanie. Co jest we mnie naprawdę wyjątkowego? Yy,
To ty myśl, a ja będę zagadywać tutaj.
tak, ja, ja już wiem, ja już wiem. Myślę, że wyjątkowe jest we mnie to, że ja żyję wieloma życiami w tym jednym życiu.
Mhm.
Yy, I jak kiedyś uważałam, że coś jest ze mną nie tak, to dzisiaj uważam, że jest to chyba jedna z fajniejszych rzeczy, jaką można przeżyć w życiu. To znaczy żyć różnymi życiami w tym samym czasie, bo wyobrażam sobie, że ktoś może żyć jakąś rolą, potem kończy tą rolę i zaczyna żyć jakąś następną. Ale faktycznie ja mam ten przywilej w życiu, że mm, Tak, że żyję kilkoma różnymi życiami, bo prowadzimy razem dwie firmy, biegamy w strojach jednorożca po Warszawie i rozdajemy pytania.
Jakby coś to my, to prawda.
Dokładnie. Ale też uczę się D J, D J-ki, tworzę sobie muzykę i mój pan nauczyciel Adam, którego serdecznie pozdrawiam z tego miejsca, mówi, że naprawdę całkiem niezłe rzeczy tam powstają. Przy tym wszystkim chodzę sobie do parku codziennie po godzinę, półtorej i uważam, że to też jest bardzo duży przywilej.
Mm.
Żyję sobie w mieszkaniu, które stało się też jakoś miejscem przypadkowo mojego życia obecnie, ale też jakoś działa. Wymyśliłam sobie spacery do lasu i one są, zresztą przez spacery do lasu my się też poznałyśmy. I, i tak, i wydaje mi się, że to, że ja mogę żyć różnymi życiami w jednym czasie, jest bardzo wyjątkowe, bo to mi pozwala jakoś czerpać z tej symulacji najwięcej, jak się da.
Mm. Ja się tak uśmiecham, bo wydaje mi się, że to pytanie to było, był niejako prezent.
Hmm.
Mm. Bo tym bardziej, że znam też kategorię ego i tam naprawdę są niektóre pytania, które są grube i mocne.
Grube. <laughs> Tak.
A to pytanie jednak jest, y, może być czasami trudne dla kogoś, kto nie powie, i, a raczej nie wie od razu, y, co jest w nim wyjątkowego, ale jest prezentem ostatecznie, bo jak usłyszysz na głos o sobie, jeszcze przy kimś, już nie mówiąc o tym, że przy kamerach i, i publiczności, no to jest to swego rodzaju y, taka autoterapia i, i piękny moment, więc ja się bardzo cieszę.
Tak. To prawda. Publicznie. Tak. Tak.
Dziękuję aplikacji <laughs> za, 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 za te, tę, że...
<laughs> To Ania, dla ciebie pytanie również.
Mm, to teraz na szybko, bo też musimy kończyć. Ja sobie wylosuję Narodziny nowego.
Mhm.
Ostatnio nawet takie hasła obcym ludziom ustawiałam <laughs> w komputerach. Kiedy ostatnio po prostu się bawiłam? To jest ciekawe, że to pytanie się wylosowało z czterystu czterech, bo, znaczy okej, tu z tej mniejszej kategorii, bo to jest jedno z pytań, które rozdajemy właśnie jako jednorożce.
Tak.
Więc odpowiedź moja brzmi, ostatnio bawiłam się oczywiście wcześniej niż y, kiedy miałyśmy strój jednorożców, ale jakoś ten motyw założenia stroju wielkiego, po prostu nadmuchanego i chodzenia przez Warszawę z tobą.
Mhm. Tak.
Jeszcze właśnie może i w tym wieku, i jakby w tym miejscu życia i totalnie z luzem, to był tak wspaniały, uwalniający, uwalniający czas i, i zabawa, że chętnie go powtórzę.
Tak. Tak.
Zresztą robimy to w poniedziałek.
Dokładnie. A potem jeszcze raz.
Tak. Także dziękuję bardzo za to pytanie również.
Ja dziękuję również za te pytania.
Mam niedosyt, bo mamy po prostu tą krótszą wersję. Zobaczymy, um, czy właśnie to nie jest znak, żebyśmy nagrywały więcej.
Tak.
Taki jest zamysł.
Być może tak.
<laughs> Może.
Być może tak. Ale ja też mam niedosyt i tak, myślę, że to, to dobrze i sprawdźmy, do czego nas to teraz doprowadzi.
Zobaczymy. Dzięki.
Dziękuję, Aniu. Dziękuję Ci za wysłuchanie mojego podcastu.
Sprawdź, o czym rozmawiałam z gośćmi w kolejnych odcinkach, jeżeli masz tylko na to ochotę. A jeśli chcesz mieć dostęp do czterystu czterech pytań i ten temat Cię zainteresował, wejdź na stronę w w w kropka czterysta cztery pytania kropka p l i sprawdź, co dla Ciebie przygotowałam razem z Anią Bering.